Cześć, witaj na kanale Szkoła Programowania kropka com. Mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C Sharp. Dzisiaj pokażę Ci, e, jak przesłać do metody typ wartościowy, ale w sposób referencyjny. Ostatnio zajmowaliśmy się przesyłaniem do metod parametrów, e, jakiejś wartości i była taka sytuacja, że kiedy przesłaliśmy do metody typ wartościowy, czyli zmienny typu int, double, bool, e, one po prostu się kopiowały do metody i nie można było zmienić na zewnątrz ich wartości, po prostu można było tylko operować na kopii. Więc napiszemy teraz taką metodę, która będzie dokonywała na razie zwyczajnie w sposób wartościowy, wysyłamy jakąś wartość do metody i ta wartość będzie zwiększana o, daną, o dany parametr. No to prościej będzie to napisać, czyli tworzymy taką metodę. Ok, i mamy teraz taką metodę, która, do której przesyłamy jakąś wartość i e, ta wartość zostanie zwiększona o, o ten by, o ten drugi parametr i w tym momencie, czyli robimy, że wartość równa się wartość plus by, czyli increase by jakąś tam liczbę. I wyświetlimy sobie w konsoli e, tą wartość, czyli definiujemy sobie, powiedzmy, że to jest jakaś tam na przykład wiek równa się dwadzieścia lat i robimy teraz increase i podajemy value, czyli ten age nasz i by dwadzieścia, czy by, że chcemy na przykład o dwa zwiększyć. OK. I teraz jeszcze na końcu wypiszemy sobie ten age, czyli console write line, czyli value to w naszym przypadku jest age, outside równa się i podajemy tą wartość age. Czyli sytuację mamy taką, że tworzymy sobie zmienną age, przesyłamy ją do środka, każemy ją zwiększyć o dwa i wypisać tą wartość na ekranie. I potem jeszcze raz sprawdzamy, czy nasza zmienna age się zmieniła. No i już wiemy z poprzednich lekcji, że ona się nie zmieni, czyli mamy tak, value inside method równa się dwadzieścia dwa, ale age na, na zewnątrz outside nadal pozostaje dwadzieścia, czyli się nie zmieniło. Ale teraz wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy, że ta metoda zwiększa nam ten wiek, ale jednocześnie zwiększa też tą wartość na zewnątrz. I wtedy mamy taką możliwość, nawet przy typie wartościowym, który się kopiuje, możemy powiedzieć, żeby on się nie kopiował, czyli chcemy referencję przesłać do tej zmiennej. Piszemy wtedy tutaj ref i wywołując taką metodę, dopisujemy też ref jak reference i w tym momencie Ta, ta zmienna age zostanie tam wysłana, ale nie jako kopia, tylko referencja i możemy ją po prostu zmienić i na zewnątrz ona też będzie miała zmienioną wartość, czyli została wysłana referencja do metody, zwiększona na dwadzieścia dwa tą age, ten value i jak widzimy, na zewnątrz on już jest dwadzieścia dwa. Czyli osiągnęliśmy e, dla typu wartościowego, osiągnęliśmy działanie metody referencyjne poprzez dopisanie tego słowa kluczowego ref. Także w ten sposób możemy zmienić na zewnątrz tą wartość, czyli w tym momencie, jak ją tu przesyłamy, operujemy bezpośrednio na tej wartości value przesłanej przez referencję i musimy to i przy deklaracji metody podać, i przy wywołaniu tej metody musimy to podać w tych dwóch miejscach. Wtedy możemy mieć referencyjne przekazywanie parametrów. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania kropka com. Nie przegapisz wtedy nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć.